Wczoraj mówiłem wam tu o orędzie, o nieustannej adoracji Pana Jezusa. Pan mówił, przynoś ofiary, więc przypominam, na czym to ma polegać nasze życie ofiary. Że Bóg prosi, abyśmy Go karmili miłością, zostawiając wszystko dla siebie, co nią nie jest, miłością, łykając gorzkie plewy pomówień, zazdrości, nienawiści, kpin, złości, bluźnierstwa, nieczystości, złych intencji, nieuczciwości, lenistwa, głupoty, małostkowości, niewierności, hańby, jaką Ci obdaruję. Mamy to przemleć i mimo, że jesteśmy obmówieni i mamy rację, mamy to tak przeczyścić, że z nas ma wyjść miłość. Bóg nie chce jeść tych wszystkich gorzkich plew, mówi. Ty masz być dla mnie tarczą przed złem. Jego filozofia została zamknięta w zdaniu: umiłowana, dostaniesz wszystko, czego nie chciałbym ci dać. Czyli plewy, zazdrość, nienawiść, dam ci wszystko. Dostaniesz to wszystko ze świata, co ci nie chcę dać, aby osiągnąć to, co ja ci pragnę dać. Inaczej tego stanu, co było, ubo- co było o, o, o czystego serca dzień, nie osiągniemy. Bo już później zaczyna Bóg działać w nas. Przez łaskę mądrości, miłości, nasze słowa i czyny nie są nasze. One zmieniają świat. Bóg nam tu rysuje cudowny wymiar w swojej koncepcji pracy. Dlatego od paru już miesięcy mówię wam, nie wchodzimy w żadne dysputy, nie podejmujemy żadnych ataków. Przebaczamy, zgryzamy się w to wszystko. Bóg pokazuje broń, którą rozbroimy świat. A co wtedy nastanie? Jego królestwo. Bo to zrobi całkowicie inaczej, niż my planujemy.